Dawno, dawno temu. O, przepraszam, to nasz dom. Idziemy do zielonego domku. Hej.
Dzień dobry, sąsiad. Ja tu przystrajam ci choinkę.
A ja obieram ziemniory, bo jestem Polak.
Dobrze.
Ho, Wigilia mamy.
Dobre będą?
Christmas.
Ta.
Co ty masz za gazetkę?
No, czytam, jak udekorować dom, bo ja głupi jestem.
Skąd ty ją masz? O, to na internecie też znajdziesz.
Ta.
A przepraszam, ty prądu nie masz.
No tak.
O, co za plastik.
No.
Och.
Patrz, jak ładnie.
Jakie ładnie, o co ci chodzi? Jakie ładnie.
Co się patrzysz?
Bo ja lubię się patrzeć, ja lubię psuć twoje rzeczy. O, co za głupie ziemniaki, kto je sadził.
O mój Boże, co to za burdel?
Halo, co ty tu robisz? Ha, burdel na kółkach, a nie to nie ten odcinek, przepraszam. Pamiętasz, ile mamy lat?
Nie. Ale się zastanowię.
Dobra, ale nieważne.
A, już wiem.
Zamknij, idziemy do łazienki. A nie, ty poszły. Ty mnie zamknąłeś.
Nie.
W piwnicy.
Co ty, ile ty masz brudnych ciuchów, sąsiad?
Dużo!
Zrób se pranie.
Sam se zrób.
Pranie se zrób.
No, zimniory obieramy. Dawaj. Masz maszynkę z Kauflanda? Ma.
Nie.
Robimy frytusie.
Tak, frytusie. Na nasze brzusie.
A. No i wywaliłem przez ciebie ziemniaka, bo znów zacząłem mieć Parkinsona, no.
<laughs> A teraz już nie będziesz mieć, jak cię walnę, to nie będzie. A!
A. Co? No, ty też masz Parkinsona. O, witaj w klubie. No, co ty? Co ty robisz?
Nie, niszczę twoje ziemniaki.
Jak teraz będziemy grać w tenisa?
Nie wiem.
Popsułeś.
Ręką.
Wiesz, ile to kosztowało?
Tak, chyba $2 na AliExpress. Widzisz, jaką ja mam wprawę?
Da, łokieć ci wyszedł, wiesz?
Ta.
Patrz, wsadzamy. Co? Gościu!
Co ty robisz?
Gościu! Ty zabił
Co ty wrzucasz? Głupi jesteś.
ziemnioki. Pa, jak rzucam, jak fajerwerki.
Ta, jak fajerwerki.
No. Zaraz odpalę fajerwerki.
O nie, za dużo, przestań.
Nie, i teraz co z tym zrobimy? Nawet do piekarnika nie wsadzimy. Tutaj...
Wsadzisz.
Ała!
Haha, co za debil. <laughs>
To jak ty to chowałeś? Patrz, wanna. Będziemy się tam kąpać razem.
A, chyba ty.
No ja nie. O, bierzemy.
No ty tak. Lecimy z koksem.
I rzucamy. Patrz, jaki tenis ziemny, kurde.
Ta, ziemniakowy chyba.
No właśnie, tenis ziemniakowy. Ej, a marchewka?
Ile tych warzyw masz? Co ty, królik jesteś?
Aha.
Aha. Będziemy jeść, frytusie. O, patrz, jaką wannę teraz z XIX wieku wannę przyniosłem. O!
Aha.
W tym się moja babcia kąpała.
Aha, dobra, no to lecimy.
Okej, dobra, bierzemy marchewę. Ła!
Piu! No halo!
Nie, ja nie!
To miało działać!
Nie jestem łysy, nie jestem łysy! Nie! Ukrywałem to, nie! Co to jest za wiatrak?
O, wiatrak, jak miło.
Po co ty to przyniosłeś? Nie po to płaciłem 100 złotych, żebyś się bawił. A.
A widzisz, ja jestem IQ 200, nie to co ty.
Ha. Nie. Nie potrzebuję marchewki, wiesz?
No ale ty królik jesteś, bo tyle warzyw żresz.
Ty jesteś Ta, ja mówiłem, że jestem na diecie, tak? To ci walnę zaraz w ten pusty łeb.
Ta, co to jest?
No, zielone, to czego nie lubiłeś za dzieciaka?
Groszek.
No, wyjdziesz, nie trzeba nawet przez wiatrak.
No.
Co ty, gościu, robisz? O.
Ja nic nie robię, to ty.
Co mamy w szufladzie? A tu?
Nic. Nic.
Dopiero wczoraj się wprowadziłem tu. Patrz, łyżkę.
Aha. A zaraz ci nią walnę w łeb.
Patrz. Mieszamy. Ziu.
Ta, na pewno ci się to uda. Już się zmęczyłeś?
No, mieszamy. No, mieszamy, mieszamy.
Widzisz, jak to robi mistrz? Potrzebuję większej łyżki.
No to pokaż. Mistrz. No gościu.
O, to może być. Tym to można.
Wiertarka Bosch.
Tak.
Wiertarka Bosch. O.
No, zaraz ci oczy tym wybiję.
Tym cię matka karmiła.
Ta. No i widzisz? Teraz ty to sprzątasz.
Ty,
Bo to był twój pomysł.
Ła, co ty robisz? Co ty robisz? Ała, co ty robisz?
Zamknij się. Widzisz? Już po robocie.
Nie. Nie, dzwonię na policję.
Teraz tylko sprzątać i jemy.
Stachu? O nie, i zrobiliśmy.
To jest super.
Teraz co, jedziemy?
Albo i nie.
Jemy, jemy, czy grubiniemy?
Nie wiem.
Patrz, jaki jestem wysoki.
Bardzo niski jesteś. Ta, ty prędzej rośniesz wszerz niż wzdłuż.
No, bierz tam. Ha, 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 jaki sąsiad głupi.
Dobra, dobra, zamknij się.
Ha, ha. Whistle, whistle. Ha, ha, ha.
Z ciebie jest, z ciebie jest.
Idę na pole. Idę wziąć Halinkę, żeby cię zabrała do FBI.
Dobrze, a ja idę z tym czymś za tobą.
Będziesz to później sprzątał. No patrz, nosimy, bo ty taki kurde mały jesteś.
Ta.
Po prostu masz większą czapkę, bo takie se kupiłeś.
O mój Boże, co ty zrobiłeś? Jesteś złą nawigacją.
Wiesz, ale jestem lepszy niż Google. Nie wiem.
Nie.
A ty nie wiesz co to, bo nie masz prądu, okej.
Nie.
Tak. Idziemy tam, okej.
Idę na dwór.
No co ty, gościu, robisz z tym? Ciągle mnie każesz.
Do łazienki.
Będziemy się w tym kąpać, tak?
Tak.
Ła, ła, ała, ła.
Jezu, ile ty masz tu ciuchów?
Wiesz, to twoje ciuchy, twoje halinki.
To jest twoja chałupa.
A, przepraszam, ale ty tu pierzesz, bo nie masz prądu w końcu.
Nie.
No, ała! <laughs> Dupsko.
No i co się mazgasz? Na dół już. Raz, raz, raz.
Widzisz?
A! No i co ty zrobiłeś? Układałem to cały dzień, zabiję cię!
Patrz, jaki sanki! Ała! Ała! Kość se złamałem, jadę do szpitala.
Widzisz to, żeś zrobił sąsiad?
Ale patrz, jakie fajne sanki zrobiłem.
Nie.
Fajne, nie znasz się.
Nie, no i co ty żeś zrobił?
A, choinka, fajnie.
No.
Pamiętasz, jak było lato i grilla mieliśmy?
Ta. A co my robimy ze swoim życiem?
Nie wiem. Dzwonimy po pogotowie? Po psychologa, okej?
No może, możemy.
Jemy i rośniemy w szerokości.
Jemy i rośnie. No, dokładnie.